Cześć, jesteśmy w Val di Sole we Włoszech, a konkretnie na stoku w Folgaridzie. Obok mnie hotel Park Hotel Folgarida,
Który jest idealnym miejscem dla miłośników białego szaleństwa, szczególnie tych, którzy czas na stoku lubią spędzać z całą rodziną. Obiekt usytuowany jest pośród lasu, tuż przy trasie narciarskiej.
Zjeżdżamy teraz na dół do kolejki Belvedere i zabieramy Was dziś na narciarski dzień. Dostaniemy się aż do Madonny di Campiglio. Jeśli z Folgaridy chcecie przejechać bez odpinania nart do Madonny, musicie kierować się niebieską trasą numer siedem, a następnie wpiąć się na krzesełko, wjechać na górę. Właśnie teraz jedziemy tym krzesełkiem. Później zjeżdżamy czerwoną trasą numer dziesięć.
Po zjechaniu czerwoną trasą numer dziesięć wpinamy się na krzesełko Gencjana, jedziemy na górę, a następnie kierujemy się na Groste. Wsiadamy do gondolki Groste i jesteśmy już w Madonnie na samym szczycie, w najwyższym punkcie.
Zjeżdżamy z najwyższego punktu ośrodka Madonna di Campiglio. Za nami bar i stacja Groste. Są wspaniałe warunki, świeci piękne słońce. Nic tylko jeździć.
Jeśli potrzebujesz odpoczynku, na stokach nie brakuje barów i restauracji. To miejsca, gdzie możemy napić się pysznej włoskiej kawy lub zjeść posiłek, ciesząc się alpejskimi widokami. Przed nami jedno z najbardziej malowniczych miejsc w ośrodku. Po lewej stronie widzimy trasę niebieską dla mniej zaawansowanych, a po prawej bardziej wymagającą, oznaczoną kolorem czerwonym. Naszym zdaniem ta czerwona trasa, choć niezbyt długa, jest jedną z najprzyjemniejszych w całym ośrodku.
W oddali w lewym górnym rogu widzicie dwa budynki. To szczyt Monte Spinale. Możemy dostać się tam krzesełkiem lub wybierając dłuższą trasę i zjeżdżając jeszcze niżej gondolą. Tras jest kilka. Odbijamy w lewo, ponieważ zdecydowaliśmy, że pokażemy Wam teraz czarną, czyli tą przeznaczoną dla najbardziej doświadczonych narciarzy i snowboardzistów. Wjeżdżamy gondolą na szczyt.
Jesteśmy na szczycie Monte Spinale. Pogoda jest przepiękna, warunki fantastyczne i spójrzcie tylko na te widoki.
Jeśli szukacie apres ski, czyli imprez na zakończenie dnia na stoku, musicie tu przyjechać. Kończymy jazdę na dziś i wracamy do hotelu. Dzięki dogodnemu położeniu bezpośrednio przy stoku nie musimy korzystać z samochodu ani z skibusów.